Cześć widzowie, a to jest part y, dwa y, ogółem y, update'u ewolucji Brainrot.
Siema, siema. To jest part filmu, gdzie, gdzie robimy, gdzie robimy ten, e, jak się nazywało? Robimy ten, admin abuse'a w ewolucji Brainrot. Jakbyście pytali, to jesteśmy na tym,
Y, ogółem jest
na Prywajcie i ogólnie jak ktoś zna e,
i ogółem y, nie wiem, czy wiecie, ale pierwsze sześć y, osób, które napiszą y, nie, y, znaczy pierwsze trzy osoby, które napiszą nick, to dodam ich na mój serwer.
Brainrot komentarza. Tak, i dostaną nagrodę. Nie, nie powiemy jaką, ale dostaną nagrodę tajemniczą, o której nikt nie będzie wiedział, tylko osoby, które ją dostaną. Więc polecam, polecam pisać komentarze w, do Alana, bo pierwsze trzy osoby dostaną nagrodę i, do, i zostaną dodane na serwer do ewolucji Brainrot i będą mieli trzy gry do wyboru, z jakich dostaną rzeczy jakieś.
Y, ja już mogę powiedzieć, a y, o dobra. Y, ewolucja Brain.
Gry możemy zdradzić, gry możemy zdradzić, ale co dostaną, to nie możemy. Z gier do wyboru to będzie Grow a Garden, Ewolucja Brainrot i...
E, U mnie czy u ciebie?
No i jeszcze ten. Steal a Brainrot. No tak, jeśli podzielimy. No u mnie będzie Steal a Brainrot tylko.
Aha.
I ogólnie u mnie ten pan pożyczyć Brainrota piętnaście milionów. I ogólnie u mnie jeszcze będzie na dwadzieścia pięć Face Reveal plus jeszcze będzie losowanie na Graipuss Medussi Gold pięć milionów.
I w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale zmienili datę, zamiast o dwudziestej pierwszej to było o piętnastej i serwery już były napchane o czternastej.
To miał być dwa.
Około, tak gdzieś.
No i już jest po evencie i trochę słaby.
Jeszcze po evencie nie jest.
Plus rozdaje ten Graipuss Medussi Gold z Bubblegumem. Rozdaje ją. I właśnie na mój kanał możecie... Co się dzieje?
Nie wiem.
Na pierwszy świat! Alan, Alan, na pierwszy świat.
Truli, truli.
Trulimero trulci, no bo...
Ej, to jest nowy! Ej, to jest nowy, nowy, nowy.
Tru, to jest Trulimeno, to jest Halloweenowa Trulimero. O nie, ona chyba będzie skakała.
No chyba.
Zmieniam sekreta.
Dobra.
Albo wezmę Dragon Cannelloni. Cia, cia, ci, cia, cia, ci, cia, ci. Bić, bić, musimy bić. I ogólnie za chwilę u mnie się pojawi film, jak zaczynam y, grać z y, ten Plant versus Brainrot u mnie się pojawi. Nie z tego, nie z tego konta, tylko z innego. I będzie filmik z Plant versus Brainrot ogólnie, więc polecam wbić. I jeszcze jak będziecie chcieli, to piszcie w komentarzach u mnie, nie u Alana, u mnie. Czyli na kanale Fab, Fa, Roblox Fabian albo Alan, weź, ja ci wyślę jakiś film i ty weźmiesz, wiesz. Bo ty umiesz tak jakby przypiąć film.
Weź poczekaj, bo... Ej, weź poczekaj, bo ciebie nie było słychać.
Przypiąć film. Co?
Weź, weź powiedz jeszcze raz, bo cię nie było słychać.
Y, Alan, umiesz ty zrobić tak, że jakby umiesz przypiąć film w komentarzu.
No chyba tak. Czekajcie, bo mi się zepsuło.
To przypniesz mój film, ja ci jakiś wyślę i przypniesz i, i proszę dajcie suba pod tym przypiętym komentarzem, bo ja na dwadzieścia pięć subów przypominam, że rozdaję w komentarzach, zrobię film, y, który pod tytułem Losowanie. Poczekajcie, bo ktoś do mnie dzwoni, za chwilę wracam.
Dobra, i Fabian ogólnie za chwilę do mnie znowu zadzwoni. No ale mam nadzieję, że nie zrobi tak, yy, że nie zadzwoni do mnie, bo to by było przykre akurat. Ale naprawdę. I w ogóle widzowie w Classic Ewolucja, którą nagrałem, to był mój e, jakiś ostatni filmik. E, to ja już to przeszłam właśnie z Fabianem całe. I, i dwudziestego piątego chyba będzie odcinek z update'u. O, o, o dwudziestej w czwartek. To jest czwartek. Halo, halo, halo.
Halo, halo! Powrót, powrót!
Bo oglądałem się tego trzymał na jednym procencie, więc to jak mnie wywali z rozmowy.
Jak cię? No to, to ja na...
No ja to, to weź to sobie zepsułem. Nie wiem jak. E, ogólnie i kupuję dziesięć jajek teraz. E, tych e, za te punkciki dziesięć jajek. Czekaj.
Yy, I on się rozłączył. Nie wiem dlaczego. Jak mnie wywaliło. Co jest? Czekajcie. Czekajcie, widzowie. Dobra. Czekajcie, widzowie, yy, zaraz będę. Znowu.
Jest!
Dobra, cześć widzowie, to znowu, bo musieliśmy coś zrobić.
Mamy komplikację na cięcie i boss jest przed chwilą zabity.
I mam nadzieję, że dropniemy jakiegoś secreta, bo akurat skrzyneczek jest mega, mega dużo.
Polecamy być albo na następnym filmie, albo może będzie.
Ej, weź Fabian, poczekaj, bo ciebie w ogóle nie słychać na filmie, weź jeszcze raz powiedz.
I polecam być do końca. A to słychać?
Co?
Słychać mnie?
No, słychać już.
Eee, polecam być do końca, bo może na tym filmie lub na partii będzie rozdawane dla trzech osób wejście na serwer i
Znowu Dulimero, Dulicina znowu będzie, Fabian. Chodź do posągu. Chyba będzie.
jednej, po jednej nagrodzie dla każdego. Albo w ewolucji jakiś pet, albo w Grow a Garden coś, albo w Steal a Brainrot.
No.
I polecam wbić do mnie, powtarzam po raz dziesiąty, że na dwadzieścia pięć subów rozdaję złotą grę kosmetyki z gumą balonową i plus yy, ten plus Windy Cooked Owl i robię jeszcze face reveala, więc polecam.
E, a, a i widzowie, w ogóle zapomniałem powiedzieć, że jak i wi, widzowie będą na przykład aktywni i będą słabi, to ja mogę im pomóc. Czasami mogę pomóc też.
Ogółem.
I ogólnie teraz u mnie, teraz jest film, zaczynam, nie na kanale.
No to ja robię cięcie i będziemy się widzieli po update'cie. Dobra widzowie, już, dobra widzowie, już trochę poszliśmy do przodu.
Cała sala na mnie.
Mój kolega ogółem oszalał, bo on ciągle puszcza jakieś piosenki Friends. E, ogółem za, zaraz wracam, widzowie.
Ja sobie to ja to, ja to, taki, ja to miałem taki plan. On mi mówi, że ja ciągle puszczam
Jestem.
piosenkę filmik, to są piosenki Friends. Tylko Gołta nie zrobiłem, bo zapomniałem.
Dobra widzowie, jestem, jestem, jestem.
Cyk, to jest drugi film. U mnie na kanale.
I widzowie, zobaczcie, ile uzbierałem skrzynek. Pipi Kiwi, Tetrulimero, Tąciuchie, Pumpkin.
Ogólnie polecam Festiwal Friends u mnie.
No, wszystkie są dobre piosenki Friends.
Kurczę, że ja mam dwa tysiące siedemnaście polubionych filmów.
Zgadnij, jaki to brainrot z gry Steal a Brainrot po jego opisie.
Naprawdę?
Ten brainrot ma rzadko.
Six, seven. Elo, elo, widzowie. To dziś będzie... Może wam głowę wywalić, ale okej.
Who is this twelve-year-old that is going?
Okay. Six, seven.
Ej, Fabian,
No.
a jakie jest twoje ulubione jedzenie?
Nie wiem.
Ja kocham spaghetti. A wy widzowie?
Widzowie, możecie napisać w komentarzach, jakie jest wasze ulubione jedzenie. Bo moje to chyba... Nie wiem. Nie wiem, jakie jest moje ulubione jedzenie. Ale wiem coś na temat y, dobrego... Dobrego... <laughs> Wiem coś na temat recenzji o wojankach.
Mm.
Tu mam jakieś słabe brainrotsy. Ocenka, ocenka mojej bazy w lepszym stopniu, a nie jakiś taki bez sensu, sobie widzicie. Lekarze są nasion. To są jakieś takie... Ogólnie patrzcie, co będę rozdawał. dwadzieścia pięć subów rozdaję tego oto gościa. To, to. I w Grow a Garden jeszcze. Teraz patrzcie, co będziemy robić. Cyk. Dobra, jednak widzowie tego nie lubią. Wy nie chcecie Steala Brainrot, ja wiem, co wy chcecie. Pyk.
Dawaj, Fabian, bij.
Go. Nie.
Że masz w Google Maps.
Alan, Alan, jak tam u ciebie film?
No, ciągle się nagrywa.
Na to.
Ale ciemno jest.
Ej, a ty montujesz filmy? Ty po prostu od razu wsyłasz.
Nie no, ja, ja tam czasami montuję. Jak coś złego jest. Ja tam oglądam i potem wiem, co wypisać.
No kurde! Bo jak ciebie nie było, to musisz sobie zobaczyć ten moment.
A co się stało? Ty puścisz jakąś piosenkę?
Nie, nie.
A co, ty, co coś powiedziałeś?
Ej!
Co?
No.
A, a, a powiedziałeś jakieś, jakieś przekleństwo?
Jest. Nie.
No to co ty powiedziałeś?
Bez przesady, człowieku.
No co ty powiedziałeś? Powiedziałeś jakiś konkurs, że ja wszystko rozdaję? Bo powiem, bo ja też tak mam ogółem, yy, że czasami niektórych filmów się nie da, nie, nie da się zmontować. Ja w ogóle tego trip, Lost Trippi Troppi nie robię, bo się nie opłaca. Dobra, widzowie, i na razie robię przerwę. Dobra, widzowie, yy, znowu jestem i admin up już się skończył, więc robimy opening crate'ów. Pierwsze Trulimero, Trulicina idą. Poszły? Poszły. Dropnąłem?
Taki level na dziś.
Nie dropnąłem. Teraz lecą te. No tylko, że mam lagi, widzowie, mówiłem wam. Coraz gorzej idzie.
To jest to dziś. Dzisiaj widzowie. Nara.
O! Dropnąłem w ogóle! Nowego secreta. Niestety nie było widać animacji, ale... O!
To jest nowy secret.
Nowego secreta dropnąłem. Uuu!
Powiesz mi, czy to jest nowy secret?
Czekaj. Widzisz czy nie? I zaraz wracam, widzowie.
A. Ej, widzowie. Ogólnie on ma jakiegoś farta. On, on ma jakieś, on, on ma, on ma jakieś cheaty. Weź tu.
Jestem. Dobra.
Powiedzcie, czy on ma jakieś cheaty.
Dobra, otwieramy jednego czasa. Tri, tri. Gdzie on się mi pojawił? Jak mówię, że mam lagi. Dobra, teraz pumpkin crate'y.
Ja mówiłem coś innego, że...
Myślałem, że się go nie dropnę.
Ja nie mogę ci powiedzieć. Nie, zobaczysz, jak będziesz montował.
Ale co?
Co to powiedziałem teraz?
Już ja słyszałem. Dobra, mam nadzieję, że dropnę tego pumpkin latte. Dobra, lecimy z iPady. Pipi kiwi. Pipi kiwi.
No on ma jakiś cheat, on wszystko drobił.
Jeśli nie, nie, jeszcze nie dropnąłem.
No ludzie, on ma jakiś cheat. No. Ta, dropnąłeś jednego secreta, ja, a ja otworzyłem wszystkie.
Balerino lololo, równe pięćdziesiąt mam otworzone już balerino. Ja tylko Guardiana nie mam. Dobra, ja otwieram trzy Dojo Crate'y. Tutaj nie dropnę i teraz to. A poczekajcie, robię stop. I widzowie, to będzie na razie koniec, więc pa!